Bóg jest albo go nie ma. Swoim uczniom jeszcze przed pandemią tłumaczyłem. Słuchajcie, jeżeli Boga nie ma, to ile bym się nagadał o tych cudach eucharystycznych, o Piśmie Świętym, o apostołach, o Jezusie i tak dalej, to wszystko nie sprawi, że On nagle zacznie istnieć. Jeżeli Boga nie ma, to po prostu go nie ma. I ja umierając nawet tylko nie zauważę, bo mnie zeżrą robaki albo jakieś tam inne żyjątka akurat pełzające po okolicy. Ale i w drugą stronę, jeżeli Bóg jest, to żadne hasła typu Bóg umarł, albo tak jak sobie napisali w Londynie kilka lat temu, Bóg prawdopodobnie nie istnieje, albo jakieś tam wyniki badań pseudonaukowych nie sprawią, że Bóg przestanie istnieć. Jeżeli Boga nie ma, no to po prostu go nie ma, ale jeżeli istnieje, to naprawdę istnieje. I trzeba wziąć pod uwagę, że może wtedy nas zapytać o rzeczy, które mówi do nas bardzo wprost w Piśmie Świętym. A dzisiaj jest ostro. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. No, Ewangelia dzisiaj mówi, że po śmierci będzie taka ostra selekcja. Część pójdzie tam, gdzie będzie fajnie, ale część pójdzie tam, gdzie będzie kiepsko. Z innych fragmentów Pisma Świętego wiemy, że jeszcze jest opcja czyściec. Tam trafiają ci, którzy nie załapią się do nieba, ale z czyśćca to podobno to już tylko w górę. W każdym razie no, trzeba wiedzieć, że Pismo mówi o tym, że jak umrzemy, to będzie taka weryfikacja. I warto się zastanowić, co by się stało, gdybyś tak umarł za jakieś szesnaście minut. Medycyna zna, medycyna zna sporo takich przypadków, że coś tam się dzieje w krwi, jakiś zakrzep, zatrzymanie krążenia, no i młodego gościa paręnaście minut i już nie było. I zastanów się, gdzie byś trafił, gdyby tak nagle trzeba było pogadać o tym, co do tej pory zrobiłeś. Bo jeżeli uważasz, że do nieba, no to super. Ale jeżeli czujesz, że są, że są rzeczy, które faktycznie są złe, to warto byłoby już jakoś to powoli zacząć zmieniać. I wiedz, że taką głęboką zmianę, zwłaszcza, zwłaszcza z takich tych najgorszych rzeczy, no warto zacząć od takiej prawdziwej, szczerej spowiedzi. Także jak coś dzieje się nie tak, to idź do księdza, do jakiegokolwiek. Powiedz, co ci na sercu leży, dostań odpuszczenie grzechów i zobaczysz, będzie lepiej.